Od kilkunastu miesięcy Mariolka Krejzolka jest jednym z najczęściej oglądanych skeczy w internecie. Jak, czy spodziewaliście się takiego sukcesu tego skeczu?
Drobne sprostowanie od, od kilku lat.
Od kilku lat, tak?
Od kilku lat. Panie redaktor, to z Mariolką to jest niezłe. Ja, ja um, mam takie wrażenie, że, że, że na nią jest tak duży apetyt, ale to jest tak, że wszyscy tak e, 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 a już dawaj, dawaj coś nowego. E, tak, już coś troszeczkę taki powiew e, takiego apetytu, że dobrze, no, naśmialiśmy się, było zabawnie, ale jakby jakiś, jest, jest jakaś ciekawość, co, co mamy nowego.
Ale z drugiej strony się wcale nie obrażamy, że ona jest, bo, bo, bo ktoś może wytykać, o Jezu, ta mariolka i w kółko i mariolka i mariolka. Ale rzeczywiście ta pierwsza mariolka, która powstała i potem jej klony, to, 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 to był taki chyba jednorazowy wygłup. Tam nie, nie mieliśmy w ogóle w planach wychodzenia na scenę z mariolką, że jakaś peruka, że sweterek, to jakoś tak w trakcie się pojawiło i w ogóle nam się wydawało, że to chyba nie jest śmieszne. A się okazało, że to jest śmieszne, że ludzie chcą to oglądać. Więc jeżeli chcą oglądać, no to Igor nakłada ten śmierdzący sweter i wychodzi, no.
Ja pamiętam, jak Igor, ja jeszcze byłem wtedy w Neonówce, jak, jak Igor nam pokazywał Mariolkę, jeszcze bez peruki, bez niczego, że chciałby zrobić taką, taką głupią laskę, nie?
Nie, no.
I, ta, i myśmy, pokazywałeś nam, i to nad morzem zresztą.
Naprawdę pokazywałem, już zapomniałem.
Zaśmiewaliśmy się do rozpuku, a on nie, no to nie, chyba nie jest dobre. A jednak.
Hawaje? Nie, Hawaje nie. Nie, nie słyszałaś, co Sandra miała na Hawajach? No która Sandra? Ta gruba Sandra, no. No ta, co jej kiedyś policjant na ulicy powiedział, rozejść się. <laughs> No mówię ci. No to ta Sandra, słuchaj, jakaś siara. Pojechała, rozumiesz, na Hawaje, wysiada elegancja, pansia, nie w japonkach, na lotnisku podchodzi do, do, do niej taka laska, daje jej wieniec kwiatów i do Sandry z grubej rury, aloha. No mówię ci, no.
A czy to prawda, że Mariolka istnieje w rzeczywistości, że ktoś taki naprawdę istnieje?
I, i, i tak i nie, to znaczy to jest, to jest taka zbieranina tekstów, yy, no takich mariolek, no. Zac- zaczęło się od pewnej, no nie powiem imienia, ale nie, nie trafiłeś na szczęście.
Magda.
Nie, bo zaczęło się od pewnego tekstu, to był prawdziwy tekst dziewczyny, która była bardzo kochliwa i mówiła: ja pierdolę, jaki koleś.
Adam.
Proszę mnie nie pikać, nie wypikać, bo ja nie przekląłem, bo ona nie mówiła, um, tylko mówiła ja pyr, ty ole, ja pierdolę, ja pierdolę, jaki koleś, zapiste, zapiste. I to mi się tak strasznie spodobało, tak jak zacząłem to trochę powtarzać i tak, to było tak jak kamyczek się wokół perły, że tak powiem.
Perła Mariolka, no dobra, no i tak, tak zacząłem zbierać te teksty, zbierać, zbierać, zbierać i...
<laughs> Grubo.
Kamyczek wokół perły? Czy jak?
Nie, ja wiem, o co mu chodziło.
Bo nie wiesz, że perła się robi z kamienia? Ta muszla tam ka z piasku, ka kawałeczek piasku, ziarenka piasku i tak i się robi perła. Tam w środku jest ziarenko piasku.
I to tak szybko trwa?
Nie, bardzo długo.
Ile?
I to jest Discovery.
A gdzie to widziałeś właśnie?
No, no generalnie nie jesteśmy tak mocno przywiązani do Mariolki, cieszymy się, wiemy, że, że tak powiem, każdy skecz przemija, wszystko się przejada.
Ale nie Mariolka. Dlatego zrobiliśmy Mariolkę trzydzieści lat później.
Nie.
To jest taki autoironiczny troszeczkę sketch.
Ale skecz, który tylko możecie zobaczyć na naszych występach, nigdy nie, nie zostanie pokazany w telewizji.
Tak. Chyba że za duże pieniądze. Ja zawsze powtarzam, w życiu najbardziej są pieniądze.
Pieniędzy, pieniędzy, zrób dużo.
Bo zdrowie sobie człowiek kupi.
No, mamy jakieś różne nowe pomysły, nie wiem, czy przebijemy Mariolkę, ale nie wiem, czy o to chodzi, żeby przebijać kolejne swoje skecze. Chcemy się rozwijać, cały czas nas to cieszy, że robimy kabaret.
No i przede wszystkim też chcemy robić skecze, które nas bawią. Nie, nie chcemy jechać pod publiczkę. Oczywiście fajne jest, kiedy jest akceptacja z drugiej strony i że, że widzowie,
Jechanie pod publiczkę to znaczy coś, co może nie do końca robimy w zgodzie ze sobą, a staramy się robić skecz, który, a tak tylko pogilgotać ludzi.
żeby zadowolić publiczność.
A chcemy robić, żeby skecz był, żebyśmy my z niego byli zadowoleni i publiczność.
Najważniejsza, myślę, myślę, że chłopcy, najważniejsza w tym wszystkim jest radość. Ponieważ robimy, cieszymy się i, i to... <laughs> Tak właśnie. Tak jak kiedyś powiedział nam e, Kamol z kabaretu Hrabi teraz, że chłopaki, najważniejsze jest to, żebyście się nie siłowali z publicznością, tylko żebyście się polubili tak nawzajem. Więc w tą stronę chyba poszliśmy i, i stąd ten przed występem zawsze wychodzimy kwadrans, dwadzieścia minut, rozmawiamy luźno z, z ludźmi, żeby, żeby jakoś tak poczuć się na jednej płaszczyźnie. I to jak udaje nam się. I, I to chyba mamy bardziej w głowie niż to, żeby robić Mariolkę kolejną, czy, czy ona się podoba, czy się nie podoba, po prostu robić swoje, no i tyle, no.
Czy, jeszcze raz, w czym spały? W bungalowach? A co ty w bungalowach? Ja tam tradycyjnie w samych gaciach wolę, wiesz? A. A w ogóle słyszałam, że się zarąbiście długo pociągiem jedzie na Hawaje, wiesz, to jest... To chyba, chyba samolotem to zapomnij, to zapomnij. Co ty, dziewczyna, wiesz, jak jak pogadać lubię? A słyszałam, że na lotnisku to jest taka strefa bez słowa. No bez słowa, mówię ci. No. No, o, ty Gabryśka, a mówiłam ci, że ty ostatnio brałam udział w wyborach Miss? No mówię ci, byłam na imprezie, była zadyma, policja przyjechała, ty. Ja coś do policjantów, a się tego. Oni mnie z tłumu wyłowili i na komendzie były finały. No mówię ci, kurwa, nie wierzysz mi, jaka byłam podjarana. Byłam w finałowej czwórce. Każda z nas miała numerek. No, miałeś mi coś o sobie opowiedzieć przed takim lustrem, wiesz? Ja? Co robiłam między dwudziestą drugą a dwudziestą czwartą, wiesz? No nie wiem, wygrałam, ale ta co wygrała, to się w szoku popłakała, fajne bransoletki, wygrała jakiś pobyt, no mówię ci.
No!
A jakiego pytania najbardziej nie lubicie podczas wywiadów?
Skąd pomysł na kabaret?
Ale nie, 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 umówmy się, bo na początku trochę żeśmy, o, znowu ktoś nas pyta, skąd, skąd pomysł na kabaret. Ale no zdajemy sobie z tego sprawę, że nawet przy tej całej popularności Mariolki są jeszcze tacy ludzie, którzy mówią, e, nie kojarzę Mariolki. Więc my, że tak powiem, spokojnie, każdemu z cierpliwością odpowiadamy na pytania typu skąd pomysł na kabaret, skąd pomysł na nazwę.
I dlaczego nazwa?
No ale, ale umówmy się, no gdy wiadomo, gdybym ja był, ja, gdybyśmy my byli znanymi aktorami, zrobili coś, to inaczej by się z nami rozmawiało. Ja nie, my nie jesteśmy takim panem Stuhrem.
A widzieliście, jakie on ma...
O, Jezu, mam kciuki zamiast palców.
<laughs> Takie paróweczki ma fajne.
Gdybyśmy byli, gdybyśmy byli znanymi aktorami, to wiadomo, można by mówić, to można by mówić o, o naszych wspaniałych rolach gdzieś tam.
<laughs> Pan Frankfurterka.
No niestety, no tak się funkcjonujemy w kabarecie i jeszcze zdarzają się ludzie, którzy nie wiedzą, skąd nazwa Paranienormalni, czyli para, bo dwóch, para to też energia, prawda, w pociągu. Paranienormalni, prawda. O.
A jo, jo.
Ale, ale jedna z, jedna z pierwszych nazw to jest ważne, żeby to powiedzieć, bo, bo to zawsze przelatuje.
Skąd pomysł na kabaret? No pamiętam.
Wyjęci spod lewa. Taki, tak mieliśmy się nazywać.
Ale to była propozycja, po co to w ogóle na, na antenę puszczać?
A czy ja?
No bo słuchajcie, no tak sobie myślałem, jak jesteśmy tacy niepokorni, taki jak Stachurski mówi, typy niepokorne, no to pomyślałem sobie tak, jest taki tekst wyjęci spod prawa. No to pomyślałem sobie, a, a spod prawa, a może spod lewa? No i jak...
To ja zmieniłem na wyjęci spod zlewa, ale nie, nie, <laughs> ale niestety nie przyjęło
Podlewu, wyjęcie z podlewu, dobre, dobre.
A to trochę wygląda jak, to się od razu tak kojarzy z bankietem.
się.
Wyjęci, ty, wychodź z tego odlewu, ty, chodź, wracaj na bankiet.
Proszę? A, dzień dobry. A co pana do mnie sprowadza, panie Roki? A, badanie przed walką. Nie, nie, panie Roki, to nie do mnie, to do specjalisty musi pan pójść. Ja po prostu nie mogę panu pomóc. Musi pan zrobić. Nawet gdybym... Proszę? Nie, nie, spokojnie, panie Roki. Oczywiście, że pomogę, panie... Panie Roki, oczywiście, że pomogę. Jak nie pomogę, jak pomogę, to... Dobrze, to może zanim zaczniemy, to ja panu usunę to, co panu tam w nosie zalega, bo coś zalega, widzę, prawda? <laughs> Spokojnie, panie Roki, to gruszka jest.
Oh, yeah, bye-bye.